Take a look at where we are. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far.
Orlen jest naszym sponsorem strategicznym i naszym partnerem, który wspólnie razem z nami właśnie podchodzi pozytywnie do takich inicjatyw. To nasza wspólna biegowa impreza, która ma zachęcać wszystkich do biegania. Tutaj nie ma żadnych ograniczeń, żadnych limitów. Chodzi o to, żeby być razem, uprawiać sport razem i sięgać po aktywność właśnie wspólnie.
Dwa, jeden.
Spotykamy się na biegu, który łączy, spotykamy się na wydarzeniu, które e, sprawia, że świat olimpijski, świat paralimpijski jest razem, gdzie ludzie wysyłają sygnał do całego świata, że sport to jest e, sposób na życie, sport to jest życie e, i tacy jesteśmy.
So many days spent cold and too lonely sitting on
Według mnie najważniejszym w promowaniu sportu paralimpijskiego jest chęć przede wszystkim. Musimy po prostu sami chcieć wyjść i czegoś spróbować. Tak naprawdę jak czegoś nie spróbujemy, to się o tym nie przekonamy, czy nam to pasuje.
Najważniejsze to jest to, że pokazuje się możliwości, jacy ludzie niepełnosprawni są naprawdę, tak, w życiu codziennym. Nie mają ograniczeń, ograniczenia są tylko w głowach i uważam, że właśnie taki bieg idealnie to pokazuje.
Ten bieg Paralympic Run był świetnym wydarzeniem. Uważam, że powinno być takich więcej. Fantastycznie też osoby, które startowały na wózkach, sobie poradziły. Naprawdę wielki, ogromny szacunek.